Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku omówię wam calutki nowy update. Zrobimy sobie opening za osiemdziesiąt tysięcy tutaj diamentów dodatkowo oraz kupimy nowego Season Passa. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I na start odcinka, widzowie, pokażę wam tutaj cztery kody. Nie wiem, czy one jeszcze będą działały na moment nagrywania. Działają, macie je teraz na ekranie. Co one dają? No ogólnie jakieś cześciki tutaj, koncze poleciały, Challenger Crate'a dostajecie oraz takiego oto boosta, nawet chyba trzy boosty dostałem na godzinę czasu. Także myślę, że jest git, myślę, że dobre rzeczy dostajemy, plus właśnie dziesięć konczy dostałem. Zobaczmy, może Dream Gary'ego trafię w końcu. Powiem tak, otworzyłem tutaj, no myślę, że na spokojnie już chyba z pięćset kończy. No i Dream Gary'ego nie udało mi się trafić, może w końcu to będzie ten dzień? Nie, niestety, same epiki trafiliśmy, no szkoda się mówi, szkoda. No i ogólnie po co mi tak w ogóle te mityki, sekrety i tak dalej? No mityki w sumie niepotrzebne, ale zaraz wam powiem, po co mi są potrzebne sekrety i pokażę wam, co jeszcze udało mi się zdobyć, widzowie. Tak, mamy nowy pojazd, pięknie on się oto prezentuje, nie no, ten motocykl jest cudowny, ale on oraz właśnie parę moich sekretów, które mam nadzieję, że dzisiaj chociaż jednego dropnę, będę chciał wytradować. Wiem, brakuje mi jeszcze dużo, ale Ultra Treasure Huntera bym chciał kupić, widzowie, pięćset pięćdziesiąt tysięcy value, czajcie to. No powiem tak, jeżeli nie uda mi się tysięcznego levela wbić, no to będę musiał czym innym tradować, no ale cel mój obecny, muszę wytradować ten właśnie Game Pass. Na start zróbmy sobie taki szybki opening, pięćdziesiąt tutaj ulepszonych, zobaczmy, co z pięćdziesięciu ulepszonych poleci. Takie szybkie tutaj, gościu, otwieranie, szybkie otwieranie. Trzy mityki dostajemy, ok, otwórzmy parę standardowych też. I zaraz zabierzemy się oczywiście za ocenkę update'u, ponieważ update jest dosyć ciekawy, naprawdę fajny, postarali się tutaj, tego nie mogę im zaprzeczyć. Na czym update polega? Widzowie, widzowie, na czym update polega? No mamy klany tak jakby, macie trzy teamy do wyboru, wybieracie swój i sobie po prostu gracie giereczki, dostajecie tokeny i tokeny wymieniacie na nagrody. Zaraz wszystko pokażemy, ale pierw otwórzmy tutaj całą nasze diamenty. Sto koła w sumie długo nie farmiłem, ale mówię, no jest odcinek, to dodatkowo możemy otworzyć, prawda? Kusi te zboostowane otwierać, ale kurczaczki otwórzmy na razie jeszcze raz zwykłego, bo po pięćdziesiąt to się otwierają przynajmniej szybko, jakbym miał otwierać po dziesięć, gościu, za długo by to zajęło, więc dobrze, że dodali pięćdziesiąt x naraz. Dobra, otwórzmy sobie raz zboostowanego, zobaczmy, zboostowany da mi farta, czy nie da mi farta, uwaga, czy zboostowany dają szczęście? Wydaje mi się, że raczej nie, aczkolwiek może się zaskoczę. W ogóle dawno, bardzo dawno nie trafiłem żadnego secreta i też tak jak mówię, często sobie robię tutaj openingi z jakieś pięć koła, dziesięć, piętnaście i totalnie te sekrety nie lecą, więc naprawdę nie wiem, czy jakoś je znerfili, czy aż tak ciężko je zdobyć, no nie wydaje mi się aż tak ciężko. Jak ja już chyba z pół miliona waluty wydałem tutaj, diamentowej oczywiście. I uwaga, no niestety same mityki ciągle lecą, ciągle mityki, mityk, mityk. Ja bym poprosił jednak sekreta jednego, przy okazji sekretów też jest nowy secret, widzowie, dodany, ale to już wiecie chyba doskonale, bo to jest tych, jak to się nazywają, z tych crate'ów. Zaraz wam pokażę dokładnie jakich i on jest przemocarny, widziałem go w grze, jest przemocarny, chciałbym go trafić, aczkolwiek szansa na niego No praktycznie zerowa. Challenger Crate, tak, dosłownie nazywają się Challenger Crate. I chodzi dokładnie o niego, jest ich tylko trzy tysiące existów, czajcie to. No mój cel na pewno go dropnąć, ale czy mi się uda? Wątpliwa szansa, ale kto wie, kto wie. Tak samo mówiłem na każdą tutaj jednostkę, którą dropnąłem, ale widzicie, no udało mi się każdą dropnąć i jest tutaj pięknie. I przy okazji ostatnia pięćdziesiątka, no i niestety nic nie trafiamy. No właśnie, odblokowało mi trochę pasa, więc pasuje widzowie kupić też tego pasa, także dajcie mi sekundkę, doładuję sobie tylko szybko robuxy. I robuxy doładowane, więc w końcu możemy kupić naszego pasa. Już od początku, kiedy zacząłem grę, chciałem go kupić, ale zawsze jakoś, nie wiem, powstrzymywało mnie coś. Teraz w końcu muszę go kupić, nawet jakbym nie grał w tą grę, chcę go po prostu mieć. No i mamy naszego pasa, myślę, że na spokojnie będę teraz grał i będziemy zdobywali tutaj przemocarne nagrody. Właśnie, w nowym pasie mamy też nową jednostkę, nowego mityka, Handsome Planktona. Jeżeli udałoby mi się go trafić w wersji Shiny Wombo, naprawdę byłbym mega happy. No dobra, powiedzmy sobie o nowym update'cie, widzowie, który został dodany wczoraj tak naprawdę. Co zostało w nim dodane? Mamy tak, nowy sezon pass, który wam przed chwilą tutaj pokazałem. Nowe klany, które zaraz wam powiem, o co tutaj chodzi. Hall of Champion otworzone, no to jest do tych klanów ogólnie mi się wydaje. Nie, to nie jest do tych klanów, dobra, już wiem, o co chodzi. Jest to związane z klanami, ale nie do końca. Mamy również Krusty Crew, zaraz wam powiem, o co z tym chodzi dokładnie. I nowe shop oferty, okej, no te shop oferty nie są jakieś szałowe, więc nie będę wam mówił, ale w sklepie jest faktycznie mamy Krusty Crew, mamy coś takiego, widzowie, jak co miesiąc będziecie płacili sześćdziesiąt złotych i będziecie mieli jakby, nie wiem jak to nazwać, plakietkę rojalności, coś takiego. I co w zamian dostajecie? Bonus daily nagrody, dziesięć procent więcej earningsów do diamentów, waluty, tutaj szpatułek i tej nowej waluty. Oraz co parę miesięcy jakąś super nagrodę. Za trzy miesiące dostajecie, jak widać tutaj, jakiegoś Spongehenge'a, może coś w tym stylu, nie no, w sumie za dwunasty miesiąc chyba Spongehenge, ale nie wiem. Za szósty miesiąc jakaś łódka, za dziesiąty chesty, no i za dwunasty Spongehenge właśnie. I czy jest to opłacalne? Powiem tak, jak ktoś z was bardzo, to bardzo dużo gra w tą grę, no to jest to opłacalne. No ja niestety tego nie kupuję, bo tak jak mówię, no ostatnio tak już dużo nie gram jak kiedyś. Mamy też Hall of Champion, widzowie, Hall of Champion. Na czym Hall of Champion polega? Widzowie, mamy taką salę chwały normalnie i tu macie przeróżne topki, naprawdę przeróżne topki. Najwięcej killi zrobionych, najwięcej wygranych meczy i tak dalej. No i ludzie z topki, jak widzicie, top dziesięć osób dostają taką oto jednostkę. Olympian SpongeBob, czajcie to. Nowy prawdopodobnie secret do zdobycia pra- tylko w sumie za wbicie topki obecnie. No potem będzie go można oczywiście tradeować. Ale jak w ogóle robić tą topkę? Więc widzowie, musimy tutaj wbić. Wchodzicie na Factions. Czy chcecie wejść do tego świata? Tak, oczywiście chcę udać się do tego świata. Ogólnie też mogę dzisiaj dziwnie brzmieć, ale no tak jak mówię, nagrywam w sumie o drugiej w nocy, także widzowie, jestem troszkę dzisiaj zmęczony, więc mój głos też może być nieidealny. No i tu macie sobie, możecie wybrać waszą frakcję jakby. Ja mam wybraną, jestem w tej tutaj, jak widzicie, po prawo. Nie wiem, co to totalnie za frakcja, ale ładnie wyglądał, fajnie ten ziomeczek wyglądał, więc akurat go wziąłem.
I możecie też za Robuxy, za osiemset Robux zmienić waszą tutaj frakcję. No i dobra, jak już wybraliście, musicie udać się tutaj w prawo, to jest specjalne pomieszczenie, wchodzimy normalnie, gościu, pyk. I tak naprawdę tu jest tylko sklepik. Poza tym nic tu takiego ważnego chyba nie ma. Czekajcie, tu coś jeszcze jest w ogóle? Jakiś specjalny prezent mi się wydaje, chociaż kurczaczki tutaj nie jestem w stu procentach pewny. No i dobra, na czym ten event polega ogólnie? Gracie sobie story moda, A F K strefę macie, rajdy albo po prostu challenge, zdobywacie taką oto przecudowną walutę i tą walutę wymieniacie na przeróżne nagrody. Jak widzicie, są naprawdę przeróżne. Mamy jedzenie, trade rerollsy, magic conche, legendarne chesty, potki na sześćdziesiąt minut do właśnie tej waluty. Jak widzicie, golden trade rerollsy, mythic chesty, challenger crate'y, specjalny wóz oraz secret chesty. Naprawdę powiem, no jest serio dużo dobrych nagród. No i za co to jest tak naprawdę zagranie w grę? Nic więcej, nie ma takiej specjalnej mapy, wystarczy, będziecie grali jaki tryb chcecie i zdobywacie właśnie tą nową walutę. Plus, jeżeli będziecie naprawdę dużo grali, no to wbijacie się w topkę i zdobywacie tego nowego secreta, o którym wam mówiłem. Propos właśnie tej strefy, A F K mamy, widzowie. Chcę zobaczyć, ile takich tokenów dostaję na minutę. Obstawiam, że jeden token na minutę, ale wchodzę tutaj, żeby to zobaczyć, no bo mam V I P-a, prawda? I jestem ciekawy, ile takich tutaj nagród dostanę. Okej, co dwanaście minut mam nagrody, ale ile ich dostaniemy? Widzowie, czy mi się chce czekać? Powiem tak, nie chce mi się czekać, jeżeli ktoś z was wie, możecie napisać w komentarzu, bo w sumie jestem dosyć ciekawy tego. Obstawiam, że coś koło jednego tokena na przykład, bo nie wiem, piętnaście na piętnaście minut, coś w tym stylu, czyli jeden na minutę wychodzi, jak macie V I P-a, no to krócej. No i co ja wam, widzowie, w sumie mogę więcej opowiedzieć wam o tym update'cie? Chyba tak naprawdę to tyle. Calutki update opowiedziany, który jest naprawdę bardzo fajny. Co ja wam w ogóle polecam? Właśnie, może powiem wam, co wam polecam. Możecie grać rajdy, no ale czy rajdy się opłaca? Moim zdaniem totalnie się nie opłaca. Dlaczego się nie opłaca? Dostajecie dziesięć, chyba piętnaście tokenów maksymalnie, a gra trwa chociaż te parę minut, uznajmy nawet siedem osiem minut. Nie opłaca się, rajdy odrzucajcie. Czy opłaca się challenge? Opłaca się challenge, tylko niestety na challenge'ach nie zostawicie apka, no chyba że nie wiem, ultra dobrze umiecie to ustawić, ponieważ mapy zmieniają się co pół godziny. No to challenge nie są złe, ale tak jak mówię, musicie ustawić awkę, chyba że gracie, no to opłaca się challenge, ale co się opłaca pod awkę ustawić? No właśnie, opłaca się story moda po prostu ustawić. Dlaczego się opłaca? Już wam pokazuję, tylko muszę tutaj dobiec. Wchodzicie oczywiście na Chum Bucket, bierzecie pierwszy akt, ustawiacie tryb Nightmare i za przejście tej mapy dostajecie pięć takich oto punktów. A przejście mapy zajmuje minutę, czyli tak naprawdę fa- farmicie dziesięć punktów na dwie minuty około. To jest naprawdę, uwierzcie mi, bardzo dużo, bo wychodzi wam około dwieście pięćdziesiąt trzysta na godzinę, więc moim zdaniem na serio spoko. Przy okazji, już biłem tej gry, odpalmy sobie giereczkę i w sumie zobaczę, czy uda mi się przejść minutę. Czekajcie, bo sobie tutaj nie postawiłem. Dobra, stawiamy moje startery oczywiście. Zaraz stawiamy Spongehenge'a, wiadomo, no każdy nie będzie z was przechodził minutę, bo jeden na przykład przejdzie tą mapę, nie wiem, powiedzmy w dwie minuty, jeden w pięćdziesiąt dziewięć sekund. To jest zależne tylko od tego, jakie macie jednostki. Ej, czekajcie, bo mi tu wchodzą do bazy, co tu się dzieje? Nie no, DroverQ, upokorzyłeś się, replay szybki, szybki replay, bo się upokorzyłeś, człowieku. Nie ma to jak się tak szybko wywalić na takiej łatwej mapie, moim zdaniem. Dobra, stawiamy szybko, no i teraz już gram na poważnie.
Ej, dobra, albo oni utrudnili teraz tą mapę, albo ja zepsułem mój starter, albo inaczej się stawia jednostki, widzowie, bo trzeci raz podchodzę tutaj i musiałem wszystko pozmieniać. Dobra, teraz tu, tutaj po prostu stawiam te jednostki, wam powiem. Aczkolwiek, no, nie wiem, ogólnie zawsze stawiałem po prostu mój starter jeden tutaj, drugi tutaj, potem Sponge Hencha, jakoś to leciało, a teraz cały czas się wywalałem. Nie wiem, czy oni tu pozmieniali, czy przez to, że może, nie wiem, mam Jellyfisha, a wcześniej miałem chyba jakiś lepszy enchant, chyba Vortexa, może też przez to mój starter nie jest już teraz taki dobry. E dobra, zobaczmy, ile zejdzie mi tutaj przejście takiej właśnie jednej mapy. Troszkę dłużej zejdzie niestety, z racji tego, że źle postawiłem. No ale co poradzę, no widzowie, coś tutaj zrobiłem źle, będę musiał to przekminić i naprawić. Ogólnie przejście mapy jedna minuta jedenaście sekund, tak jak miałem, tak jest. I dostajecie pięć takich tokenów. Moim zdaniem bardzo spoko, opłaca się zostawić awka, nie dość, że dostajecie tą nową walutę, dostajecie gemy, no jest po prostu cudownie. No i tak naprawdę w dzisiejszym odcinku to na tyle. Taki bardziej informacyjny, co zostało dodane. Kupiliśmy sobie nowego pasa. Powiedziałem wam, co planuję w przyszłości kupić sobie za Game Pass. Przy okazji, widzowie, może wy macie ten Game Pass i chcecie go wytradować. Myślę, że może będę miał jakąś ofertę. Na pewno aktualnie mam Dream Gary'ego z Secret Formułą, dwa Cyborg Planktony, tego oto Shiny Wombo Mityka. No i myślę, że jeszcze spokojnie dużo dozbieram, bo obecnie no to jest zdecydowanie za mało. Plus no oczywiście mam ten mój pojazd i w ogóle on jest strasznie drogi, osiemdziesiąt tysięcy value dostaję. A strasznie łatwo go wbić również, chciałem powiedzieć. No i dobra, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, no i do następnego. Trzymaj się, mój kolego, do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!